W grze Palworld wszystko rozchodzi się o zdobywanie kolejnych poziomów naszej postaci, co zapewni nam dostęp do coraz lepszych schematów w technologii. Te z kolei dadzą nam możliwość wytworzenia zaawansowanych pancerzy czy broni, które ułatwią nam nasze przygody. A co jeśli powiem wam, że istnieją złote, legendarne schematy, których zdobycie zamieni was w jeżdżący po mapie czołg, który nie będzie potrzebował ani jednego palca, by pokonać większość występujących w grze przeciwników? Siemano drodzy widzowie, Thanatos z tej strony i dziś zaprezentuję wam listę wszystkich dostępnych w grze schematów legendarnych. Opowiem, gdzie można je zdobyć i jaka jest na to szansa. Z góry dziękuję za wsparcie, jakie okazujecie w subskrypcjach, lajkach, komentarzach i udostępnieniach. Nowych widzów standardowo zachęcam do subskrybowania. Skoro wszystko zostało powiedziane, przejdźmy do tematu dzisiejszego poradnika. Na wstępie pragnę zaznaczyć, że wszystkie omawiane przez nas schematy legendarne są nagrodą i dropem za pokonanie bossów znajdujących się na mapie świata. Każdy z nich ma 3% szans na wypadnięcie. Tak, dobrze usłyszeliście. 3%. Gra jest jednak warta świeczki, gdyż przełożenie na ilość punktów armoru w przypadku pancerzy i obrażeń w przypadku broni są imponujące. W tym materiale zaprezentuję Wam również różnice w statystykach pomiędzy standardowym, dostępnym w drzewku technologii schematem, a tym legendarnym. W tym poradniku będziemy stopniowo przechodzić przez legendarne schematy od tych najsłabszych do najlepszych. Zacznijmy zatem od odzienia. Pierwszym, najłatwiejszym pancerzem do zdobycia będzie Legendary Cloth Outfit. Szansę na jego zdobycie mamy po pokonaniu Chileta na 11 poziomie na podanej właśnie lokacji. Tu macie porównanie statystyk. Drugim armorem na naszej liście jest Legendary Feather Hair Band. Dropi ona z Penkinga na levelu 20, a jego lokalizację macie podaną tutaj. Oto porównanie statystyk. Trzecim pancerzem jest Legendary Pelt Armor. Możecie go otrzymać po pokonaniu Azurobe na levelu 20 na środku tego zbiornika wodnego. Tu macie statystyki. Czwartym przedmiotem jest Legendary Metal Helm. Macie szansę na jego otrzymanie po udanej walce z Warsektem na levelu 35, który ukrywa się na tych koordynatach. Oto statystyki porównawcze. Piątym pancerzem, będącym ulepszeniem swojego poprzednika, jest Legendary Refined Metal Helm, który może polecić z naszego bossa Skorpiona Menastinga. Znajdziecie go na pustynnym obszarze o tych koordynatach, a tu macie statystyki.
Legendary Heat Resistant Refined Metal Armor jest szóstym schematem na naszej liście i jego zdobycie jest możliwe przy odrobinie szczęścia po pokonaniu Astegona na magmowym obszarze. Koordynaty macie podane tu, a oto różnica pomiędzy standardową a legendarną wersją. Zimowym odpowiednikiem armoru, który omawialiśmy przed chwilą, jest Legendary Cold Resistant Refined Metal Armor. Szansę na jego zdobycie macie po pokonaniu Lilian Noct w tej lokacji, a tu statystyki porównawcze. Przechodząc teraz do najrzadszych dropów, zaprezentuję wam ósmy schemat na Legendary Pal Metal Helmet. Na chwilę obecną jest to najlepszy hełm do zdobycia w grze, może polecić po pokonaniu Frostaliona, a tu macie podane koordynaty i statystyki porównawcze. Dwoma ostatnimi i równocześnie najlepszymi legendarnymi schematami są Legendary Heat Resistant Pal Metal Armor i Legendary Cold Resistant Pal Metal Armor. Podaję te dwa schematy nie bez powodu, gdyż dropią one z dwóch bliźniaczych legend, którymi są Palladius i Necromus. Znajdziecie je w lokacji o tych koordynatach. Palladius może upuścić schemat na Heat Armor, a Necromus na Cold. Tu macie statystyki. Jeśli chodzi o listę oręża, to jest ona krótsza i zawiera w sobie 6 broni. Pierwszą z nich jest schemat na Legendary Old Bow. Standardowo macie 3% szans na zdobycie go po bitwie z Kingpaką na levelu 23. Tu macie koordynaty i statystyki dla porównania. Drugą bronią, również zasilaną przez strzały, jest schemat na Legendary Crossbow. Możecie go zdobyć po pokonaniu Bushiego na levelu 23 w tej lokacji. Standardowo statystyki dla porównania. Przy trzeciej broni zmieniamy już trochę klimat, gdyż będzie to pierwszy schemat na broń palną. Jest nim Legendary Handgun. Schemat na ten pistolet może polecić po pokonaniu Beacona na levelu 29 w tej lokacji. Tu macie jego statystyki. Czwartym schematem jest ten na Legendary Pump Action Shotgun. Możecie go zdobyć po udanej bitwie z Suzaku na levelu 45 na terenie pustyni. Koordynaty macie tu, a tak prezentują się jego statystyki. Przedostatnią bronią jest mój faworyt i jest nim schemat na Legendary Assault Rifle. Mogliście obserwować go w akcji na serii odcinkowej na moim kanale. Schemat jest możliwy do zdobycia po udanej walce z Blazamutem na levelu 49. Znajdziecie go na wyspie wulkanicznej na tych koordynatach, a statystyki porównawcze macie tu.
Wisienką na torcie, a zarazem ostatnim schematem legendarnym możliwym do zdobycia w grze Palworld jest ten na Legendary Rocket Launcher. Ta armata jest możliwa do zdobycia po walce z Jetragonem na levelu 50 i standardowo macie 3% szans na jej drop. Jest to aktualnie broń o największym damage'u, jaką może nosić nasza postać. Jetragona znajdziecie na wyspie wulkanicznej w tych koordynatach, a tu macie statystyki broni. I to by było na tyle w kwestii legendarnych schematów. Mam nadzieję, że ułatwiłem wam poszukiwania. Jeśli ten materiał okazał się być pomocny, to nie zapomnijcie o łapce i subie. Dziękuję za wsparcie, jakie okazujecie i życzę wam standardowo miłego dnia lub wieczora. Tymczasem trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w następnym materiale. Yo!